Do jakiego Boga się nie modlę, w jakiego Boga nie wierzę? W Boga, który czyha, by przyłapać człowieka na grzechu czy słabości. W Boga, który potępia rzeczy materialne. W Boga, który kocha cierpienie. W Boga, który zapala czerwone światło, gdy człowiek się cieszy. Boga, który sprawia, że należy się go bać. W Boga, który nie pozwala ludziom zwracać się do siebie w sposób poufały. W Boga, którym można z łatwością manipulować, jak dobrotliwym dziaduniem. W Boga z loterii, którego można odnaleźć przez przypadek. W Boga sędziego, który feruje wyroki, trzymając kodeks karny w ręku. W Boga niezdolnego do uśmiechu nad wieloma pomyłkami człowieka. W Boga, który bawi się w potępianie. Boga, który wysyła ludzi do piekła. W Boga, który wymaga egzaminów zdanych na sto procent. W Boga, którego można w pełni wyjaśnić filozoficznymi wywodami. W Boga, który nie potrafi zrozumieć, że dzieci zawsze się brudzą i są zapominalskie. W Boga, który wymaga, by człowiek wierzący przestał być ludzki. W Boga, który mówi, zapłacisz za to. W Boga, który nigdy nie płakał nad człowiekiem. W Boga, którego nie ma tam, gdzie ludzie darzą się miłością. W Boga, w którym nie ma tajemnicy i który nie jest większy od nas samych. W Boga, który nie stał się człowiekiem ze wszystkimi tego konsekwencjami. Nie. Nigdy nie uwierzę w takiego Boga.